Geografia
Ze świnkami! 36, 37, 38.
A co wy tu, chłopaki, robicie?
Liczymy gwiazdki na fladze USA. No, jest ich tak dużo, że nawet Samuś musiał policzyć, bo ja się ciągle myliłem, wiesz?
Ale to słuchajcie, ja wam już sprawę ułatwię, nie trzeba dalej liczyć, bo jeżeli to tylko jest aktualna flaga Stanów Zjednoczonych, to mamy ich obecnie 50.
Ale jak to aktualne? To co, to są jakieś nieaktualne flagi też?
No właśnie wam teraz chcę coś pokazać, zobaczcie, nie zawsze tak było, bo ta flaga zmieniała się. Zmieniała się aż 26 razy i no właśnie wygląda podobnie, a nie jest tyle samo.
A tu nie jest tyle samo?
Zobaczcie, przez rok na fladze było 49 gwiazdek, tak? A jeszcze wcześniej, jak się cofniemy, zobaczcie, to mamy w tym przypadku gwiazdek 48. I tu taka ważna informacja. Podczas II wojny światowej właśnie było 48 gwiazdek na takiej fladze, że jakbyście oglądali jakieś filmy z tego okresu, to warto zwrócić uwagę, czy jak pojawia się flaga amerykańska, to faktycznie mamy te 48 gwiazdek, bo teraz te gwiazdki, każda gwiazdka oznacza, symbolizuje jeden stan. I ponieważ ostatnim stanem nadano ten status Hawajom 4 lipca 1960 roku, co spowodowało, że dzisiaj tych stanów mamy 50, więc jest 50 gwiazdek.
A tutaj jak było 48, to tak równo stały właśnie, no.
No właśnie, tak? Było inaczej. A jeszcze sobie tutaj pokażemy jedną ciekawostkę.
A tu tak mało.
Wcześniej ta pierwsza flaga Stanów Zjednoczonych posiadała 13 gwiazdek, które symbolizowały pierwsze 13 kolonii, które utworzyły ten kraj. Dziś na fladze jest 13 pasów, jak widać, tak, tych poziomych. 6 dokładnie białych i 7 czerwonych, gdybyście chcieli tutaj liczyć i sprawdzać.
A, białe bardzo ładne.
No, a zobaczcie, a jeszcze wcześniej flaga przez półtora roku obowiązywała tutaj flaga, która nawiązywała do flagi Wielkiej Brytanii, skąd wywodzili się właśnie założyciele tego państwa. I w sumie, tak jak wspominałam, 26 razy zmieniała się ta flaga, a od pewnego czasu nawet jest spór, czy Dystrykt Kolumbii ma zostać 51.
Ojej, strasznie dużo.
stanem. No ale na razie szanse na to są niewielkie, także jeszcze się może zmienić, słuchajcie.
Czyli wtedy może nawet być 51 gwiazdek na fladze.
No właśnie, 51. Na razie mamy 50 i to trzeba pamiętać, tak? Także dzisiaj, jak widać, wchodzimy w temat troszeczkę o Stanach Zjednoczonych i ciekawostki o tym państwie zaprezentujemy. Zobaczcie, obecna mapa Stanów Zjednoczonych z podziałem właśnie na te stany, tak jak powiedzieliśmy, te fragmenty, tak jak Polska ma województwa, tak Stany Zjednoczone właśnie mają te stany, jak widać. I tutaj zwróćcie uwagę, że 48 mamy na tym właśnie lądzie, obszarze, a dwa są tutaj na dole mapy, chociaż tak naprawdę znajdują się w innym miejscu. Zobaczcie, pokażemy teraz, gdzie dokładnie jeszcze mamy stan Alaska, tak? Tu mamy Stany Zjednoczone, A Alaska w tymże miejscu.
Aha. Tak dziwnie troszkę.
No właśnie, a to za chwileczkę o tym to powiemy. I ostatni Hawaje na Oceanie Spokojnym. To też już przecież mówiliśmy, więc już wiemy, że taki ocean jest. Mapę sobie zostawimy, bo jeszcze nam się tutaj przyda. Także mamy takie informacje. I warto jeszcze właśnie powiedzieć o powierzchni tego kraju.
A jakie jest duże?
Zobaczcie, podpisaliśmy prawie 10 milionów kilometrów kwadratowych powierzchni, co plasuje to państwo na czwartym miejscu na świecie zaraz po Rosji. Tak, zobaczcie, po Kanadzie też duże państwo.
Aha. No to blisko Stanów.
No i po Chinach. I właśnie czwarte są Stany Zjednoczone. I taka jeszcze informacja, że powierzchnia tych Stanów to w zasadzie prawie tyle, co ma cała Europa, tak? Tak, żeby porównać.
Ojej, to bardzo duży kraj.
Zobaczcie, nawet widać tutaj też, tak? Europę, Stany, że jest to porównywalna powierzchnia.
No to...
No właśnie, i teraz co z tą Alaską?
Mhm.
Bo Alaska się tu pojawiła, takie terytorium właśnie i zobaczcie, bardzo blisko leży Azji. Jakbyśmy przeszli tutaj przez cieśninę Beringa, która oddziela od Azji, w punkcie tym najwęższym ma 85 kilometrów długości, to szerokości, to warto zauważyć, że właśnie ona jest blisko, tak? Blisko Azji ta Alaska. I co się tutaj z nią działo? Ona należała kiedyś do Rosji, a dokładnie od XVIII wieku, ale w 1867 roku, ówczesny, bo wtedy panował w Rosji car, zgodził się sprzedać właśnie Alaskę Stanom Zjednoczonym za 7 milionów dolarów. Mówi się, szacuje, że w przeliczeniu na dzisiejsze sumy to około 100 milionów dolarów, czyli w zasadzie niewiele, tak?
No to chyba niedużo, nie? Nas nie stać.
Dlaczego? <laughs> Nic nie musicie tutaj już kupować. Rosjanie uważali to za świetny interes, a prezydent Stanów Zjednoczonych, prezydenta krytykowano, że wydał pieniądze na teren, gdzie nic nie ma. Nazywano to tam Alaskę wybiegiem dla niedźwiedzi polarnych. No ale...
O, to i tak byłoby im miło na pewno mieć tam jak mały wybieg, nie?
<laughs> No tak, jeżeli chodzi o zwierzątka, to na pewno. Alaska zaczęła się jednak rozwijać dopiero pod koniec XIX wieku. I kiedy to przy granicy z Kanadą właśnie tutaj odkryte zostały spore pokłady złota i dopiero cenny kruszec zaczął przyciągać osadników na tamten teren. Ale dalej jeszcze odkryto pokłady ropy naftowej i gazu ziemnego, bardzo ważnych dzisiaj też używanych kruszców. I do dzisiaj kupno Alaski uchodzi za najlepszy interes, który właśnie w historii Stany Zjednoczone dokonały, też ze względów oczywiście bezpieczeństwa. No a Rosjanie do dzisiaj żałują, że oddali ten obszar, tak?
No tak jak było złoto i ropa i gaz, to faktycznie mają czego żałować.
No właśnie. No ale wtedy jeszcze nikt nie wiedział o tym i wydawało się, że pozbywają się terenu, który nic nie znaczy, nic tam ciekawego nie ma, tak?
No.
Tak się mówi, że Amerykanie kupili kota w worku, a tam złoto.
No, a tam złoto! O, interes się generalnie opłacił, tak? Ta cała, tutaj całe przedsięwzięcie. I jeszcze, słuchajcie, przypominamy tutaj najwyższy szczyt, szczyt do niedawna nazywany McKinley. Wiemy, że nazwa się zmieniła w 2015 roku. Pokazywaliśmy to przy lekcji o górach, tak? O szczytach przy naszej mapce dotyczącej naszej planszy z kontynentami.
Tak jest, było.
Warto wspomnieć, że to jest najwyższy szczyt Stanów Zjednoczonych, ale też całej Ameryki Północnej o wysokości ponad 6000 metrów nad poziomem morza.
Czyli jeszcze Rosjanie stracili taki fajny szczyt.
Także też tutaj, no tak, w tym momencie jeszcze tutaj szczyt Stanów Zjednoczonych został określony. I idąc dalej, jeszcze warto wspomnieć też kolejną ciekawostkę, że Stany Zjednoczone posiadają najdłuższą granicę na świecie z państwem, jest to najdłuższa granica między dwoma właśnie państwami. Zobaczcie, jest to granica z Kanadą, ta, która biegnie tu wzdłuż cały czas tej czerwonej linii i jak widać wcale nie taka mała, ponad 8000 kilometrów długości.
No tak, prawie 9000.
No prawie 9, no właśnie.
O, to faktycznie.
A ponad 6000, prawie 7 kilometrów długości ma granica Rosji i Kazachstanu, tak? To jest druga właśnie na świecie.
Czyli najdłuższa jest Ameryki i u Stanów Zjednoczonych.
Najdłuższa jest nie Ameryki, tylko Stanów Zjednoczonych i Kanady, tak? W Ameryce tutaj Północnej. Dokładnie. I jeszcze, kochani, jak mówimy cały czas o tych Stanach Zjednoczonych, warto powiedzieć o mieszkańcach. Mieszka tam 326 milionów osób i ważne miasta, jakie mamy tutaj. A, jeszcze jedna rzecz. Skoro mamy tyle taką ludność, to Stany Zjednoczone plasują się w tym momencie na trzecim miejscu, zaraz po Chinach i Indiach na świecie. Chiny pokazywaliśmy już, tak, państwo?
Jeśli chodzi o liczbę ludności.
I Indie. Tu jeżeli chodzi o liczbę ludności, na trzecim miejscu. Mhm.
Mhm.
No i jeszcze, kochani, największe miasta. Zobaczcie, pewnie tutaj was nie zdziwię, że największe miasto Nowy Jork, tak?
O, Nowy Jork, tak jest. Wszyscy chyba znają takie miasto.
No przynajmniej powinniśmy kojarzyć.
Tak jest.
Drugie takie miasto Los Angeles, a zobaczcie zupełnie z drugiej strony na zachodnim wybrzeżu, tak, mamy.
Aha.
Dalej mamy Chicago, tam dużo Polaków mieszka, Polonia właśnie, tak?
O, tak, tak.
A słuchajcie, czy wy wiecie, świniaki, jaka jest stolica, tutaj jakie miasto jest stolicą Stanów Zjednoczonych?
Ja wiem, Waszyngton.
Pięknie, no tylko ile ten Waszyngton będzie mieć teraz liczby ludności?
No właśnie się zdziwiłem, że nie ma go w pierwszej trójce, więc pewnie troszkę mniejszy, co?
I nie ma długo, długo, długo dalej. Zobaczcie, bo to dopiero Waszyngton jest na dalszej pozycji, ma 700 tysięcy osób, trochę więcej nawet niż 7 tysięcy, ale to jakby tak dla porównania polskie miasta wziąć, to Warszawa ma zdecydowanie więcej, a porównywalnym miastem będzie Łódź, tak?
Czyli nawet w Łodzi w Polsce mieszka więcej ludzi niż w Waszyngtonie?
No tutaj tak, w tym przypadku tak właśnie jest.
Ojej, to ciekawe.
No i mimo tej dużej powierzchni, słuchajcie, także położenia na bardzo rozległych, zobaczcie, szerokościach geograficznych, też o tym już mówiliśmy przy klimatach, przy strefach krajobrazowych, to Stany Zjednoczone cechuje bardzo duże też zróżnicowanie klimatyczne.
I żeby to sprawdzić, tutaj Wam zaznaczyłam dwa ważne punkty, obszary, które chciałabym, żebyście świniaki sprawdziły, a dokładnie sprawdziły, jaka jest tam temperatura. Sobie, z Ciebie może poproszę do Doliny Śmierci, bo już tam chyba byłeś, nie?
Tak, byłem na jednej lekcji, więc średnio wspominam, ale niech ci będzie.
No to wskakuj, sprawdzamy. No, a Julcio, żebyś nie czuł się poszkodowany, Ciebie też poprosimy, ale Ciebie poprosimy na teren Alaski, do Prospect Creek się udasz, co?
O, jestem, słuchajcie. Dobra.
No to wskakuj. I świniaki, teraz bym chciała, żebyście nawiązały ze sobą kontakt i króciutko opowiedziały, jaka tam właśnie jest temperatura.
No dobrze, to ja może zadzwonię do Sobiesia, co?
No to słuchamy.
O? Halo? Tu sobie kto dzwoni do mnie? To ja, Juluś. Słuchaj, Sobieś, jestem tutaj na Alasce, dzwonię do ciebie zapytać, jaka tam u ciebie pogoda. Pogoda? Słuchaj, strasznie nie da się w ogóle wyjść z domu. Siedzę, słuchaj, bo nie da się wyjść. No to słuchaj, tak samo jak u mnie, to tutaj temperatura to się nie da wytrzymać, słuchaj. No to słuchaj, tak samo jak u mnie. U mnie, słuchaj, 56 stopni pokazuje, także kurczę, strasznie. No słuchaj, to u mnie 62, także ja nie wiem, o co tej naszej nauczycielce chodziło, bo tutaj jest prawie tak samo, nie? No przecież strasznie zimno. Jak zimno? Właśnie gorąco, bo 56 na plusie to słuchaj, nie da się wytrzymać. Jak na plusie? U mnie jest minus 62, słuchaj, tak jest zimno. Ojej, czyli jest różnica duża, nie? Prawie 120 stopni. No coś strasznego. Słuchaj, ja się stąd zbywam. Ja też, wracamy z powrotem, co?
<laughs> To wracajcie do nas, chodźcie z powrotem, już jesteście na szczęście. Jak widać, właśnie w styczniu 1971 roku na Alasce odnotowano te minus 62 stopnie Celsjusza, o którym mówiłeś, Juluś. A najwyższa została zanotowana temperatura w Dolinie Śmierci w Kalifornii i to było 10 lipca 1913 roku. Wtedy termometr wskazał plus 56 stopni Celsjusza. Także brawo, dobrze żeście rozpoznali te różnice.
Czyli ci Amerykanie to nie mają tak za fajnie, jak tutaj tak zimno, tutaj tak gorąco.
No mają generalnie jakby pewno <laughs> co zobaczyć duży rozstrzał.
Duży rozstrzał mają temperatury.
Dokładnie. A co jeszcze w tych Stanach Zjednoczonych, czyli w USA, warto by było zobaczyć, jakie atrakcje na nas czekają? No na przykład zobaczcie, mamy Wielki Kanion Kolorado.
O!
To jest przełom rzeki Kolorado, który został wyżłobiony przez właśnie tę rzekę przez miliony lat. Co to jest ten przełom, to króciutko tutaj wyjaśnię, że to jest taki zwężony odcinek Doliny Rzecznej, który ma tutaj strome, jak widać cały czas też tak, strome, urwiste zbocza i w obrębie którego rzeka przecina znajdującą się na jej drodze przeszkodę. Tą przeszkodą mogą być pasma górskie, ale na przykład może być też część wyżyny. W przypadku rzeki Kolorado będzie tutaj wyżyna też Kolorado. No i znajduje się ten Wielki Kanion w stanie Arizona, ma 446 km długości.
Także spory.
Strasznie dużo.
W najgłębszym, słuchajcie, miejscu ma 1857 metrów, a szerokość od 800 metrów do 29 kilometrów, także znowu duża rozpiętość. I jest to największy przełom takiej rzeki na świecie.
To rzeka tak zrobiła taką dziurę?
Tak, zrobiła taki właśnie nam kanion.
Ojej.
Przez całkiem spory czas się tak działo. A jak mówimy o Stanach Zjednoczonych, to warto też jeszcze, kochani, przypomnieć symbol, czyli Statuę Wolności, która została podarowana przez naród francuski dla narodu amerykańskiego. Upamiętniała w ten sposób przymierze obu narodów w czasie wojny o niepodległość właśnie Stanów Zjednoczonych. Została zbudowana w 1884 roku we Francji, potem ją rozebrano na części, przetransportowano statkiem do Nowego Jorku i słuchajcie, znowu ponownie złożono i odsłonięto w 1886 roku. Jak widać, wysokość jest podana wraz z cokołem jeszcze,
Czyli tym takim tutaj tym.
czyli tym okrągłym, takim, znaczy nie okrągłym, tym tutaj takim prostokątnym podwyższeniu, tak, podestem, dokładnie.
Tym takim tym, no. Takim podestem. Aha.
I mamy jeszcze ważną informację, że ona ponad 200, prawie 230, zobaczcie, ton waży, także spory kawałek budowli, tak?
Oj tak, trzeba przyznać, że ja bym nie podniósł.
No, <laughs> na pewno nie. I kochani, czy wy wiecie, że ona nie zawsze była takiego koloru i zmieniało się to przez lata?
No naprawdę?
No, zobaczcie.
Była kiedyś biała może, a nie.
Była kiedyś zupełnie w innych barwach i to się wszystko zmieniało w zależności od tego, że mamy tutaj materiał, który jest materiał miedź, z którego została wykonana i on się poddaje na przestrzeni lat korozji atmosferycznej. Pokrywa się takim zielonym nalotem, to się nazywa patyna. No i podobnie dzieje się z innymi różnymi budowlami, częściami, jak na przykład dachami, które są właśnie miedziane i z czasem stają się takie zielonkawe. Nawet u nas też w Polsce, tak, na świecie w ogóle się tak dzieje. Także ten kolor, jak widzicie, się zmienia i taka też ciekawostka, bo wszyscy wiedzą, że statua jest, ale nie wszyscy wiedzą, że kolorek był różny przez lata, tak?
Ojej, nie wiedziałem. Aha.
To co? To do tych Stanów chętnie czy niechętnie się wybieramy?
A ja chętnie sobie tą statuę zobaczę.
Ty byś statuę zobaczył, a Juluś?
A ja ten Wielki Kanion bym chciał zobaczyć. Taka mała rzeka taką dziurę zrobiła, także to jest dla mnie jakaś inspiracja.
Trochę wysoko, nie? <laughs> Może kiedyś się uda tam nam dostać, polecieć, zobaczyć na własne oczy. A póki co, no zawsze można wrócić do lekcji tutaj wirtualnej. I co? Mam nadzieję, że ciekawostki były interesujące i zapraszamy Was na kolejne.
Bardzo. Tak, słuchajcie, niedługo będą kolejne ciekawostki, ale też kolejne odcinki z naszego drugiego cyklu. Świnki na wakacjach! Oglądajcie geografię ze świnkami! Hej! Cześć!